Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania Not So Berry, pokolenie cytryn. No i ktoś nas tutaj obudził. Mała Pepper, tak, nawet <laughs> obydwoje się obudzili, no nie wierzę. W ogóle wszyscy tu się pobudzili. Jest niedziela, godzina nawet nie 8, a oni wszyscy powstawali. No dosłownie szaleństwo. Co ty tu masz? <laughs> Przewiń simkę o imieniu Pepper. O nie, co tak śmierdzi? No dobra, okej. No to skoro to jego marzenie, matko, my mamy tu przewijak. Tak, dobra, przerzuciłam go tutaj. Więc mamy przewijak, przewiń Pepper. Słuchajcie, dziś na pewno będziemy mieli mały wypad, ponieważ już Wam pokazuję. Mamy dzisiaj gwiezdne ryki, a że chciałam przypomnieć o tym, że Julia została nominowana za swoje kuchenne rewolucje do prestiżowej nagrody. No to słuchajcie, wypadałoby pójść, pojawić się i zobaczyć, czy w ogóle mamy jakiekolwiek szanse na wygraną. Ledwo oczy otworzył i już poleciał do drzewka cytrynowego. No pięknie, zbierzmy sobie cały plon, bo coś czuję, że może nam się to kiedyś przydać. Czy my cokolwiek w ogóle możemy tutaj zrobić? Nie, możemy mówić tylko do rośliny i chłopie, ty się zajmij właśnie ogarnianiem swojego życia. Tak, my potrzebujemy jeszcze nocnika, bo tak się zastanawiałam, ale już niedługo, bardzo niedługo. Weź się wysikaj, młody. W międzyczasie mama Marigold robi na śniadanie naleśniki. Basil, skarbie, ty też jesteś głodny? Pepper, ty zdecydowanie jesteś głodna i oprócz tego, że od ciebie śmierdziało, młoda. Gdzie ty jesteś w ogóle? Nie macie z tatą? Ty już tu lecisz? No nie wiem po co. To niech cię tata wykąpie. <laughs> Nie mamy wyjścia. Przygotuj, Pepper, kąpiel z bąbelkami. Niestety nie ma obijania się. Czas na obowiązki. No patrzcie, jaki dymek wokół niej. O nie, szef był niezadowolony. Kurde. Bruk? Jerzy Wojewoda sprawia wrażenie całkiem uroczego. Tak, zgódź się. Whatever. Pracuj... Dobra, pracuj z domu. Dzisiaj jest niedziela, no bez przesady. Nie ma żadnej pracy w niedzielę. Jak nam idą te naleśniki? Smażymy. O, dlaczego ty jesteś smutna?
Coś jej tu chodzi po głowie, ale nie mam zielonego pojęcia co. Ty też masz marzenie, <laughs> żeby przewinąć Pepper. Świetnie. Czy ty jesteś już wykąpana? Nie, jeszcze nie. Tata cię kąpie. Boże, Aurelia tak, chciałaby się wspinać, chciałaby jeździć na nartach, chciałaby fotografować, chciałaby się zajmować wędkarstwem. No chyba tą kobietę nie wiem, co jej się stało. Zdjęć na pewno sobie trochę porobimy. Duke Yoshida, spadajcie ode mnie ludzie. Ja się muszę zająć życiem. O, naleśniczki już mamy. No to dobra, idealnie. Młody, no to ty też chodź tutaj się poczęstuj. Weź porcję. Widzę, że cała rodzina będzie jadła te naleśniki. Chociaż zrobiłam tak, przynajmniej zrobiłam 8 porcji, więc całkiem nieźle. No to lecimy po kolei. Mała, jak tylko się wykąpiesz, to lecisz tutaj też po naleśniki. Basil. Basil, ty już coś zjadłeś?
Sabave.
Co ty w ogóle zjadłeś? O, dostaliśmy tantiemy, pięknie. Kuchenne rewolucje, kuchenne rewolucje, część druga. I właśnie piszemy część trzecią. Mam nadzieję, że się będzie dobrze sprzedawała. Chciałam wam też chyba pokazać sypialnię Bazila. Nie ma tutaj za wiele, ale sypialnia wygląda tak. Mamy tutaj trochę rzeczy. Wiecie, biurko podstawowe no, do nauki. Pluszaka mu dałam. Dałam mu tutaj, wiecie, takie stanowisko naukowe, żeby miał co robić. No i dałam mu też stolik do rysowania, no i oczywiście pudełko z zabawkami. Na razie nie za wiele tu jest, ale znając życie, wiecie, zanim się nie obejrzymy, to Basil już będzie nastolatkiem. A jak już będzie nastolatkiem, no to wszyscy dobrze wiemy, że jesteśmy dosłownie już o krok od kolejnego pokolenia, bo dzień po przejściu Bazila do wieku nastoletniego, Oliver przejdzie do wieku młodego dorosłego. Młody pałaszuj tutaj, naleśniczki, pałaszuj. Flora, skarbie. Flora dosłownie w przyszłym odcinku będzie nastolatką. Może nawet jeszcze w tym w sumie, jak się wyrobimy. Chociaż wątpię, szczerze mówiąc, bo jednak chciałabym troszeczkę więcej czasu na to poświęcić.
Zerza Arbif. Dubo. Lovo Ken.
No bo to jednak będą urodziny i Flory, i Pepper.
Muchi Michi.
O, proszę. Dobrze. Pepcia widzę tutaj w klimatach halloweenowych dalej. Pewnie wiecie, darła się dzisiaj rano, że ona chce być znowu czarownicą. No i tak, no i wyprosiła, rodzice nie mieli wyjścia i przebrali ją jeszcze we wczorajszy kostium halloweenowy. Co wam powiem? Lepiej robić wszystko, żeby uniknąć tutaj jakiegoś niepożądanego buntu. Dobra, widzę, że elegancko wszyscy szamią.
Aurelia, skarbie, co ty tutaj robisz?
Uchimo Golarga Swangan.
Młoda tutaj sobie widzę... O, no pięknie, napraw.
Boy. Olivar Zamonis Arrow.
No to zobaczyliśmy. Ktoś znowu rozpierdzielił nam domek dla lalek.
Oh. Kalingo.
No to cudownie. Bip, bip, bip. Dzięki tobie mój dzień stał się lepszy. O! Kto tu się O, już odłożyłeś tą zabawkę. No dobra, okej, nic nie mówię. A czy ty, młody człowieku, masz odrobione lekcje na poniedziałek? Bo ja później nie zdążę nic zrobić. Nie. W sensie tak. <laughs> Nie w sensie tak. Czekaj, ty potrzebujesz siku czy tak? Siku. Okej. Więc niech on się ogarnie. Flora widzę tak... Flora zamknęła się w swoim pokoju. Basil zamknął się w swoim. O, słodziaśnie. No dobrze, mama ci naprawiła domek dla lalek, bo mama z drugą mamą wyjeżdżają dzisiaj na wielką imprezę. Także i Flora, i Basil zostaną pod opieką wujka i cioci. Czekajcie, a Julia dlaczego? O matko, Julia, dobra. Julia, weź ty śpi normalnie. Słuchajcie, bo my dosłownie za godzinę musimy się zbierać. No, cudownie. Dziewczyna jest po prostu... Ajajaj, chciałabym coś powiedzieć na jej temat, ale dobra. Zaraz ją ogarniemy. Weź, jak ty wstaniesz, to skorzystaj. Weź szybki prysznic i sobie coś, dziewczyno, przegryziesz. Coś na szybko z lodówki. Chyba że weź resztki. No i co ci tu nie pasuje? Chyba że my naprawdę tutaj nic nie mamy. Więcej opcji. Aż mi się nie chce wierzyć. Oczywiście, że nie. Ktoś zjadł ostatnią porcję, a ja ją wyrzuciłam i nie wiem gdzie. No dobra, tutaj jest. Ktoś zjadł ostatnią porcję i zostawił pusty talerz. No po prostu uwielbiam takie sytuacje. Pusty talerz w lodówce. No normalnie mamy tutaj jedną wielką, pełną chatę. Nawet Julia przyszła tutaj wcinać naleśniki.
Yips.
O, dziewczyny mają ze sobą pozytywne odczucia.
Krako. Scumage.
Super. No wszyscy jesteśmy tutaj razem. Mam wrażenie, że nawet Aurelia się trochę stresuje, bo przyszła umyć wannę u Marigold. <laughs> No ale dobra, umyłam też jej zęby, żeby zyskała trochę pewności siebie. I Julię zaraz też o to poproszę, ale wyobrażam sobie, że Julia teraz właśnie opowiada o tym, jak jest podekscytowana tą nominacją, jak bardzo się cieszy.
Yatufeb Karangi. Umu. Watso. Watso. Hish. Suplo Bopus Wogra. Chilni. Bina Garza.
No i chyba też ją troszeczkę stres zjada,
Web.
Waskanaya.
ale o proszę, jest pewna siebie.
Tenabib. Lupasiba.
Czy jest coś, czego się obawiasz w tej sytuacji?
Arpanaya. Ah.
Chciałabyś wpisać cel na listę marzeń.
Parsiga.
Dobra, może później.
Ribifrolis.
Skarbie. Bo teraz dokończ te naleśniki i my musimy wyruszać w drogę, tak, żeby zdążyć na nagrody. Więc myślę, że nikt nie będzie miał nic przeciwko, jak już tutaj sobie umyjemy te zęby. Umyj zęby i lecimy. Czy ty będziesz szła umyć? Tak, umyć zęby, jedząc naleśniki. Dobra. Słuchajcie, widzę się z wami na miejscu. No i witam się z wami w Del Sol Valley, mieście gwiazd, aktorstwa, celebrytów, niespełnionych aspiracji i wielkich marzeń. O matko, co za wstęp. Gra postanowiła dosyć dramatycznie mnie tutaj przygotować na to, że zaraz odbędą się gwiezdne ryki. No nie aż takie zaraz, jeszcze chwilę na to mamy. Póki co oglądamy sobie tutaj gwiazdy na Alei Sław. I tak pomyślałam, zastanawiałam się, czy w ogóle można coś tutaj na tym deptaku wciągnąć do jedzenia. Nie jesteśmy jacyś bardzo, bardzo głodni, ale tak patrzę, czy mamy tutaj jakieś... O, coś tutaj jest. Może sobie coś tu kupimy? Albo nie, mam lepszy pomysł. O matko, przyszedł tutaj pan i teraz będzie nam tutaj stał.
Chilo Panive Bima.
Chodźcie dziewczyny, obejrzyjcie to razem. Niech ten pan sobie pójdzie.
Lissarak Infahep. Oh, Wavine.
Bo chciałam nam zrobić fotkę, ale musiał się jakiś typo przypałętać.
Uh-huh.
Ewidentnie turysta. Widać po hawajskiej koszuli i po tych skarpetkach założonych do klapek. Dobra, słuchajcie, no to myślę, że na początek sobie zrobimy pamiątkowe zdjęcie na tym deptaku. No wow, ej, nasza gwiazda, no to się tutaj prezentuje. Zrobię jej trochę fotek. Czy jakieś inne pozy? Zamyślona? Nie, no dobrze, niech będzie. Naturalnie. Zbliżyć tego nie mogę, no to może jeszcze jedno takie, o właśnie, z widokiem na, chciałam powiedzieć śmietnik, ale to skrzynka pocztowa. Może na te, wiecie, wszystkie palmy. Okej, jest pamiątka zrobiona, ale też chciałabym, żeby dziewczyny sobie razem zrobiły fotę. Zrób zdjęcie ze swoją żoną, oczywiście, bo jeszcze myślę, że...
Awavine. Anji.
O, super. Myślę, że jeszcze oczywiście podczas imprezy sobie coś zrobimy. Zmień pozę, taką chciałabym... O, żeby tło było widać. No właśnie, <laughs> ta to jest... Mamy się wydurniają. Mamy mają wychodne. To jest ładne i to zrobię, mimo że nie widać tak dobrze tła. Tego nie chcemy. Chcemy coś ładnego. O nie, to jest świetne. To biorę. Biorę w ciemno. Rewelacja. Wreszcie mamy trochę czasu sam na sam i może jedno poważne. O, proszę, to.
No idealnie. No i jestem ukontentowana. Czekajcie, no to może sobie podskoczymy tutaj. Widzę, że tu mają gorącą chyba czekoladę. Nie wiem, czy coś konkretniejszego do jedzenia też mają. Nie mam zielonego pojęcia, nie pamiętam, czy na rozdaniu nagród też serwują jakieś jedzenie. Pewnie w zależności od tego, ilu gwiazdkową jest się celebrytką. Ale póki co, dobra, może tutaj skoczymy. No dziwne, że tu nie ma nic innego do jedzenia. W takim miejscu naprawdę coś powinno być. Chodź tu, młoda. Weź, ty jesteś głodna? Pić ci się chce? Jak ja ci dam, żebyś się czegoś napiła? Może tylko jakiejś kawy. Zamów napój. O. Jest dosyć ciepło. Jest zima, zapomniałam. Del Sol Valley, tutaj nie ma w ogóle zimy. Musujący korzenny sok jabłkowy brzmi dobrze. I weź tu, Julia, podejdź. Podejdź tu, dziewczyno.
Scripture.
Chodźcie tu obie.
From Dolphus Rabuna.
Pan tu nagabuje na precle. A, tu bardziej takie przekąski będą.
Folk.
No okej, dobra.
Ranlu.
Ale może... No Julia też nie jest głodna.
Shu.
Więc pewnie...
Ukwa.
O, ale mogę ocenić. Oceń jedzenie, oceń napój. Ej, nareszcie.
So, Finosa
No to skoro tu jesteśmy, to wiecie, może weźmiemy jakiś miejscowy przysmak. Wyobrażam sobie, że pewnie są to precle, chociaż takie typowo, wiecie, miasto typu Los Angeles, pewnie jakaś pizza pepperoni.
Watanabe Sinaka Duna.
Spróbujmy.
Badish.
Chcemy to ocenić.
Mubaz Shabin, Nukoi bin Faheb. <laughs> Vadish.
Ibne.
No, a ty gdzieś pobiegła? Ona chyba do parku pobiegła. Usiąść na ławce. Albo i nie. Tak, usiąść na ławce. A Julia postanowiła, że szybko przegryzie. Niczym książulo. Zobaczymy, czy da muala tej budce. <laughs> Albo i nie. Postanowiła, że dołączy do swojej żony? Tak, no i to mi się podoba. No dobra, mówiąc, że mamy mają wychodne chyba dosłownie, bo mi się tutaj obściskują w przerwie między pizzą. No i co? O, jakieś tutaj podsumowanka mamy. Nasza Magda Gessler działa.
Oh, Honioza.
Jak ty to oceniłaś, dziewczyno?
Shka.
No dobra.
Oh.
Ocenianie jedzenia lub napoju bądź pisanie felietonów.
Go.
No i spoczko.
Yes,
Tak się zastanawiam, może... O, jakaś gwiazda. Może wpadniemy sobie tam troszeczkę wcześniej i napijemy się jakiegoś drineczka. Właśnie zrobiłam dziewczynom tutaj mini sesję fotograficzną, pamiątkową.
No tak, z wejścia na ściankę dosłownie. Więc słuchajcie, zaraz wchodzimy tutaj do miejscówki dla VIP-ów. No chociaż wiecie, Julia to ma dopiero dosłownie tylko jedną gwiazdkę, ale jako że została nominowana do nagrody, no to jak najbardziej ma wstęp na ten event. Słuchajcie, jeszcze tylko zdjęcie pamiątkowe z tym panem, Oskarem, czy też Gwiezdnym Rykiem. <laughs> Wygląda to całkiem nieźle. Myślałam jeszcze, żeby dziewczyny sobie razem tutaj jeszcze zrobiły selfika. No kurczę, niecodziennie człowiek dostaje się w takie miejsce. Oczywiście weszłam tu nielegalnie, bo dlaczego, wiecie, simowie, którzy mają nominację, mieliby w ogóle mieć tu możliwość wejścia? No nie ma takiej możliwości. Słuchaj, to może ty teraz, Julia, spróbujesz zrobić selfika. Zrób zdjęcie z... A, dobra, okej, niech będzie. Z lożą VIP-ów w tle. <laughs> Ostatnia poza. O, dobra. No tak, to jest odcinek zdjęciowy. No dobra, myliłam się. Zdecydowanie tu na górze jest chyba loża VIP-ów, tak mi się wydaje. Generalnie bardzo mało tutaj osób. Może, o, zamówmy drinki dla grupy. Co my tu mamy najdroższego? Czy nas stać na coś takiego? Może... Okej, 400 simoleonów za dwa drinki to trochę zabójcza cena, ale może weźmy sobie, o, w klimatach filmowych, niemy film. Pierwszy raz chyba widzę tego drinka. Jakoś wcześniej nie zauważyłam.
Bartel! Go Gullivery!
Chodź dziewczyno, chodź, chodź, chodź. Usiądź sobie, usiądź sobie tutaj. Jak widzicie, dziewczyny, troszeczkę starałam się odwalić.
Like
Znaczy Aurelię w dalszym ciągu chciałam, żeby wyglądała tak w miarę na luzie, ale wiecie, zaczesałam jej włosy w kucyk. O matko, ona jej tutaj teraz wiersze miłosne recytuje.
Huh? Watchanoi.
Napijmy się czegoś i zaraz dosłownie schodzimy na główną scenę.
Alashaba Trezzo. Esinor Farib.
No liczę, że coś nam się uda tutaj wygrać, zawsze wiecie, to prestiżowo.
Pinosa Galarga.
No i gdzie? Mój napój. Panie, skasowałeś pan hajs i nic nie przygotowałeś. Czy on skasował mi pieniądze, czy nie bardzo?
Ibiha Shanisi. Mesquima.
Mam nadzieję, że oceni jedzenie.
Brihe Ganu Sinu.
Nie?
Nilsey.
Dobra, chyba przygotowuję jeszcze. Albo się po prostu popisuje. Liczę na niego. Nici z naszych drinków. Chyba pan stwierdził, że plebsowi drinki się nie należą, ale już tutaj dziewczyny popędziły do głównej sali. Jak widzicie, tutaj będą rozdawane nagrody. Ja widzę, że gwiazdy wielkiego formatu to się niczego nie boją.
Bo oni sobie tutaj siadają na dywaniku. <laughs> Bez komentarza. My jesteśmy tutaj jedyne cywilizowane. No ale dobra, liczę na to, że będzie dobrze, że zostaniemy zaraz wywołani i coś wygramy. Dosłownie za 10 minut rozpoczyna się impreza. Czekamy jeszcze na samego hosta. O nie, co za plot twist! Ten gość, ten co miał <laughs> klapki, skarpetki i hawajską koszulę, okazał się naszym hostem? Bo to chyba on, co? A dziewczyny w ogóle nie są tym zaaferowane. One sobie tutaj flirtują ze sobą <laughs> w międzyczasie. Ale no, mam wrażenie, że oprócz hosta jesteśmy tutaj najlepiej ubranymi osobami i chyba Aurelia z tego powodu nie jest zbyt zadowolona. No ale dobra, kto tutaj... Ktoś wygrał.
Oh.
Ktoś wygrał i to nie jesteśmy my. Ja wiem, że dziewczyny mają niedługo urodziny. Czasem wygrywasz, czasem przegrywasz. Akina Fujikawa właśnie wygrała i to nie byle co. Gwiezdny ryk. No dobrze, dobrze. Akina, mamy to gdzieś. Chciałabym powiedzieć, że nie, ale mamy. Czy ci ludzie, co tu koczują pod sceną, <laughs> też coś wygrają?
Wasusa. Enzanu Craney.
Kobieto, schodź ze sceny, ludzie tutaj czekają na inne nominacje. O matko, my tutaj oglądamy, a dzwoni do nas Eleonor. Co u ciebie, Aurelia? Jeden z bliskich mi Simów słyszał o tobie wiele dobrego. No dobra, ale w jakim temacie? Mamy żonę, nie? Kolejna wygrana i to nie my. Zarzucającą na kolana dramaturgię Sayuri Yamane zdobywa nagrodę Gwiezdny Ryk w kategorii najlepszy występ sceniczny.
Seneke Belindi.
Okej, czyli to <laughs> uwielbiam, to jak jakieś piżama party albo przedszkolaki po prostu słuchające pani na scenie, która coś tłumaczy.
Misa Faba Timonopa. Apollo Java Kurzo.
Dobra, pani Sayuri najwyraźniej nie przyszła odebrać nagrody, ale liczę na to, że ziomuś Omari Benali... Kto? To my! To my! Za pasjonujące opowiadanie historii i kunszt literacki Julia Eyring zdobywa nagrodę Gwiezdny Ryk w kategorii Najlepsza książka! No, udało nam się. Wychodzimy na scenę, wychodzimy na scenę. Przyjmij nagrodę. Dobra, kończymy, kończymy. Lecisz, lecisz po tą nagrodę. A ty masz wiwatować, moja droga. Wiwatuj. Wiwatuj, czy my możemy? Po prostu oglądaj to.
Ale ona jest skromna. Cudownie, należy nam się kuchenne rewolucje. Zdobyły uznanie. Światowe uznanie.
Yafria Rolshba.
Nie chcę nic mówić.
Quexinos.
Proszę bić brawo. Czy Aurelia w ogóle może bić brawo? <laughs> Zaintonuj zawołanie Britechester. Idź do domu. Ja ci dam idź do domu. Nie, ale możemy <laughs> usiąść na ziemi, tak jak reszta. O, a czy my możemy wygłosić przemówienie, czy ona już automatycznie wygłasza?
Khalifa Bippin. Oh, sheer Avery.
Dobra, automatycznie.
Oh,
Tak, tak, no oczywiście, że dziękujemy wszystkim.
yeah, Flurbu. Yuba.
No i cudownie. No i wracamy do domu z taką nagrodą. Szkoda, że nie pieniężną. Ale okej. Dobra, widzę, że od razu nagroda powędrowała do wyposażenia rodziny, czyli dopiero jak wrócimy do domu, to... Czy to koniec? <laughs> Pani coś tu smętnie gra. A to pani Sayuri. Dobrze, okej. Pani coś tam gra na gitarze. Czy teraz w takim razie, jak już mamy taki wysoki status, to dostaniemy coś do picia? Nie, bo nie ma tu barmana. <laughs> Na dole pewnie też nie. O, teraz na dole mamy pana barmana. Okej. Więc chyba możemy zamówić drinki dla grupy. Teraz bym bardzo chciała. No dobra, może niech to będzie po prostu kieliszek czerwonego wina i tyle. No i nie chcę nic mówić, ale dokładnie tak. Trzeba było zdobyć nagrodę, żeby jakikolwiek barman w ogóle nas obsłużył. No dziadostwo, tyle wam powiem. Dziadostwo. Mam nadzieję, że Julia wysmaruje im tutaj odpowiednią opinię. A póki co, moi drodzy, myślę, że na tym zakończymy sobie ten odcinek, taki troszeczkę krótszy, ale wolałam się porządnie skupić po prostu na tym wydarzeniu. Mam nadzieję, że wam się podobał. W kolejnym odcinku będziemy mieli urodziny dziewczynek. Tak, urodziny będzie miała zarówno Pepper, jak i Flora, także znowu odcinek urodzinowy. Później gdzieś będą święta, a później już urodziny chłopców, więc pójdzie całkiem sprawnie, tak mi się wydaje przynajmniej. Jeśli ten odcinek Wam się podobał, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego. Pa!